W każdym z nas drzemie większy lub mniejszy gen odkrywcy. Zwiedzamy nowe miejsca, odkrywamy piękne widoki, eksplorujemy nowe szlaki, czego idealnym towarzyszem może być ulubiona muzyka. Sam zresztą posiadam kilka playlist dostosowanych do różnych aktywności i zwykle w takich okolicznościach nasze ręce sięgają po słuchawki. Jednak poruszając się w mniejszej lub większej grupie, zdecydowanie polecam użycie głośnika bezprzewodowego. Najlepiej takiego, który słowo Explore ma już w nazwie. Ja mam na imię Dawid i dziś przyjrzymy się głośnikowi Bang and Olufsen Beosound Explore. Jednak zanim zobaczymy, co oferuje ten sprzęt, sprawdźmy, co poza samym głośnikiem znajdziemy w pudełku. Po jego otwarciu pierwsze, co rzuca się w oczy, to silikonowe nakładki na głośniku zapobiegające jego zarysowaniu w pudełku. Znajdziemy tu też instrukcję, przewód U S B typu C służący do ładowania oraz karabinczyk ułatwiający transport głośnika. Beosound Explore sprawia bardzo dobre wrażenie pod względem wykonania. Obudowa jest solidnym kawałkiem nacinanego aluminium z zamontowanym paskiem oraz miejscem na wspomniany wcześniej karabinczyk. Dzięki temu możemy pewnie złapać głośnik w dłoń lub doczepić go na przykład do plecaka. Klasa wodoszczelności I P sześćdziesiąt siedem uchroni Explora przed kurzem, zachlapaniem i deszczem, a dodatkowo pozwoli zanurzyć głośnik w wodzie nawet na jeden metr głębokości. Mimo to nie polecam jednak nadmiernego testowania tej cechy, ponieważ wilgoć potrafi być bezlitosna. Obsługa głośnika realizowana jest za pomocą panelu z przyciskami na górnej części obudowy. Jest tu pięć pól przypisanych dla takich funkcji jak włączanie i wyłączanie Explora, play, pauza, zmiana głośności oraz włączanie trybu parowania Bluetooth. Panel ten cechuje się również, co oczywiste, wodoodpornością. Poza standardową obsługą przyciskami Beosound Explore cechuje również możliwość sterowania jego pracą za pomocą aplikacji. Za jej pomocą połączymy głośnik, sprawdzimy stan baterii oraz, co najważniejsze, dostosujemy jego brzmienie do swoich preferencji. Poza kilkoma predefiniowanymi programami audio jest też możliwość ustawienia charakteru pod konkretne cechy. Jest to bardzo intuicyjne i zdecydowanie łatwiejsze niż klasyczny korektor dźwięku. Wcześniej wspomniana aluminiowa obudowa wyprodukowana jest przez duńskie Factory pięć. Cechuje się wysoką wytrzymałością na upadki, uderzenia i przygniecenia. Bang and Olufsen Beosound Explore to w końcu głośnik, który ma być wytrzymałym towarzyszem naszych wypraw, nawet gdy zejdziemy z utartych szlaków. Równie wytrzymały jest tu wbudowany akumulator pozwalający na nawet dwadzieścia siedem godzin słuchania muzyki. Patrząc na raczej nieduży rozmiar obudowy, ten czas działania jest bardzo imponujący. Energię na dalsze działanie głośnika dostarczy port U S B typu C, a proces ładowania potrwa około dwie godziny. Bang and Olufsen od wielu lat znany jest z kapitalnego łączenia unikatowego stylu projektowania sprzętu z jakością dźwięku oraz funkcjonalnością. W tym przypadku, choć mogłoby się wydawać, że prym wiedzie wytrzymałość, to jakość dźwięku stoi na równie wysokim poziomie. Odpowiadają za to dwa pełnozakresowe głośniki o średnicy czterdziestu pięciu milimetrów umiejscowione po bokach urządzenia. W połączeniu z precyzyjnie naciętą obudową uzyskujemy dźwięk dookólny. Niezależnie od ustawienia głośnika, muzykę słyszymy dokładnie tak samo.
Samo brzmienie osobiście oceniam bardzo wysoko, co przy spełnieniu przez Explora normy wodoszczelności I P sześćdziesiąt siedem wcale nie jest takie oczywiste. Sopran jest klarowny i nie męczący uszu nawet przy dłuższym odsłuchu na najwyższym poziomie głośności. Dodajmy do tego ciekawie wyeksponowaną średnicę oraz zaskakująco dużo basu, ponownie zważając na relatywnie nieduże gabaryty głośnika. Dźwięk jest pełen życia, detali i to w zasadzie niezależnie od usytuowania głośnika. Może jedynie gdyby go zawiesić, ilość basu maleje, jednak jest to kwestia dotycząca każdego głośnika. Jego jasny charakter brzmienia bardzo dobrze sprawdza się przy praktycznie każdym gatunku muzyki. Jeśli więc prowadzicie bardzo aktywny tryb życia, uwielbiacie odkrywać nowe, niezbadane szlaki i poszukujecie sprzętu, który za wami nadąży, a przy tym nie zginie od zachlapania czy upadku, Bang and Olufsen Beosound Explore będzie dosłownym strzałem w dziesiątkę. Za sprawą swojej wytrzymałości dotrzyma kroku na szlaku, by podczas przerwy cieszyć nasz słuch wysokiej jakości dźwiękiem. I nie bez znaczenia jest tu też akumulator, który pozwoli na oddalenie się od elektryczności na dłużej niż dobę. Dużym plusem jest tu też jego cena wynosząca dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, co biorąc pod uwagę tak dobrze zabezpieczony sprzęt jest kwotą bardzo atrakcyjną. Jeśli więc szukacie tego lub zupełnie innego sprzętu z dziedziny audio i wideo, zapraszam do sprawdzenia naszej oferty w pobliskim salonie Top Hi-Fi oraz oczywiście na naszej stronie top hifi kropka p l. A na koniec jak zawsze miejcie na uwadze, że służymy pomocą również na Facebooku, telefonicznie i pod adresami e-mail poszczególnych salonów. Dane kontaktowe znajdziecie standardowo w opisie pod tym filmem. A jeśli chcielibyście być na bieżąco z naszymi nowymi materiałami wideo, zostawcie subskrypcję na naszym kanale oraz kliknijcie w dzwoneczek tuż obok. To pozwoli być Wam zawsze na czasie. A tymczasem ja się z Wami żegnam, dzięki wszystkim za uwagę, trzymajcie się i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie.